Joga w ogrodzie. Cześć! Dzisiaj chciałam Was zachęcić do porannej rozgrzewki samodzielnie w domu. Wiem, że to jest najtrudniejsza część takiej praktyki jogowej. Mówicie mi to za każdym razem, kiedy widzimy się na zajęciach, że na zajęciach łatwo się ćwiczy, bo jest energia grupy, po prostu jest ustalona godzina i musimy przyjść. Natomiast zmotywować się rano do wstania z łóżka i rozpoczęcia jakiejkolwiek praktyki jest bardzo ciężko. Dlatego nagrałam teraz filmik. Mam nadzieję, że z tym filmikiem pójdzie Wam łatwiej. Proste ruchy, takie na poczucie własnego ciała, jak ja się dzisiaj mam, z jaką energią się obudziłam, obudziłem. Zapraszam do wspólnej porannej praktyki. No, to kiedy wstaliśmy z łóżka, to poprzeciągajmy się wygodnie, poprzeciągajmy się. Wdech, ponapinaj ciało, ponapinaj, ponapinaj. Wydech, rozluźnij. Wdech, ponapinaj ciało, poruszaj nadgarstkami. Wydech, rozluźnij ciało. I jeszcze raz. Wdech, w różne strony ręce. W prawo wyciągnij, w lewo. Wydech, rozluźnij. Możesz strzepnąć ręce, nogi, rozluźnić zupełnie. Dla mnie podstawą, kiedy rano chcę pobudzić swoje ciało, żeby dobrze funkcjonowało, jest rolowanie kręgosłupa, uelastycznienie tego kręgosłupa i pleców. Zatem zrób wdech, na wydechu zbliż brodę do mostka.
I znowu zacznij sobie wyobrażać ten kręgosłup, jak go rolujesz w taką szpulę. Oddychaj, szukaj przestrzeni, luzu w ciele. Zobacz, gdzie są spięcia, poczuj je i szukaj rozluźnienia z każdym oddechem. I wycofujemy się.
Zrobimy tak jeszcze dwa razy. I wdech, i wydech.
I wycofaj się.
I jeszcze raz. Rolowanie kręgosłupa we własnym tempie. Wdech i wydech.
I oddychaj normalnie. Wyobrażaj sobie ten kręgosłup, te kręgi kręgosłupa, jak one się teraz zachowują, jak się układają.
I wycofaj się.
Świetnie. Teraz chwila dla nadgarstków. Wyciągnij ręce, schowaj kciuki i poruszaj nadgarstkami. W jedną stronę, w drugą. Świetnie. Teraz splatamy dłonie i robimy taki młynek na rozluźnienie nadgarstków. Często mamy spięte nadgarstki. Czasami obserwuję, że są twarde jak skała. A to bardzo proste ćwiczenia, które rozluźniają je. W jedną, w drugą stronę. I strzepnij. Świetnie. Teraz barki. Raz jeden do tyłu, raz drugi. Poruszaj klatką piersiową, spróbuj ją uruchomić. Ale też nie rób w czasie tych ćwiczeń na siłę czegoś, czy przeciwko, wbrew sobie. To jest twoja rozgrzewka, twój rozruch ciała. I w drugą stronę. Brawo. Teraz duże koła rękami będziemy zataczać. Nieważne, ile zrobimy tych okrążeń. A ważne, żebyście sobie wyobrazili kształt, który teraz zataczacie rękami. Po jak największym łuku. I w drugą stronę. Świetnie. I rozluźnij się. Znowu rozluźnij ciało. Możesz to robić za każdym razem. Teraz biodra i miednica. Zrobimy uśmiechy bioder. Ugniemy nogi w kolanach i będziemy bujać bioderkami. Raz jedno biodro idzie do góry, tak jakby ktoś ciągnął je na sznureczku do góry. A potem drugie biodro idzie do góry i znowu wyobraź sobie taki sznureczek, który ciągnie to biodro w górę. Raz jedno, raz drugie. Łagodne bujanie. Korpus ciała raczej nieruchomy. Nie angażujemy go do tego ruchu.
A teraz miednica do przodu, do tyłu. Wyobraź sobie na przykład kość łonową, która idzie raz do góry, raz w dół, raz do góry, raz w dół. Albo możesz wizualizować sobie kość ogonową, którą raz podkręcasz pod siebie, a raz unosisz do góry. Cały czas spokojny oddech. A teraz próbujemy połączyć te dwa ruchy i wyjdzie nam taki taniec miednicy. Oddychaj. Możesz te wszystkie ruchy nawet robić z zamkniętymi oczami. Możesz po prostu słuchać przede wszystkim swojego ciała. I w drugą stronę. I świetnie, zatrzymaj się. No i teraz ćwiczenia na stawy kolanowe i skokowe i na biodra jeszcze. Stajemy na lewej nodze, unosimy prawe kolano do góry i najpierw kręcimy stopą. Wyobraź sobie, że rysujesz stopą kółeczka po jak największym łuku. I w drugą stronę. I znowu tych powtórzeń samemu możesz zrobić, czy samej od, nie wiem, 7 do 10 w każdą stronę albo więcej. A teraz dokładamy kolano i dalej rysujemy palcami stopy kółka, ale dokładamy jeszcze ruch w kolanie, czyli porusza nam się goleń. I w drugą stronę. Odkładamy prawą nogę i stajemy właśnie teraz na prawej, unosimy lewą. I zaczynamy od kostki, od stawu skokowego. Niech nam stopy dzisiaj służą znakomicie w poruszaniu się przez cały dzień. I w drugą stronę. I teraz dodajemy kolano i zmieniamy kierunek ruchu. Odkładamy lewą nogę i znowu prawa. Kolano do góry i otwieranie bioder.
I w drugą stronę. Odkładamy prawą nogę. Staram się zrobić mniej więcej taką samą liczbę powtórzeń oczywiście. I druga noga. I w drugą stronę zmieniamy kierunek ruchu. I doskonale. Rozluźniamy nogi, ręce. Możemy jeszcze powspinać się na palcach. Z wdechem unosimy ręce w górę, zaciskamy dłonie w pięści. Wdech i wydech. I jeszcze raz wdech i wydech. I ostatni raz wdech i wydech. O, przyjemnie. Mam nadzieję, że u Was też było przyjemnie. Życzę Wam dobrego dnia.